Cześć, witam Ciebie serdecznie. Oj, dzisiaj chciałam poruszyć temat, który nie jest prosty, nie jest łatwy. Temat wybaczania. Bo <laughs> dlaczego jest nam tak ciężko wybaczyć? No różne mogą być tego przyczyny. Jedna z nich może być to, tylko nie denerwuj się na mnie, że ta krzywda to jest to, co nam zostało, to, do czego my się możemy w pewnym sensie tak jakby zahaczyć, zatrzymać o to. To jest to, co my mamy, ta krzywda. Nie słucha się tego łatwo i nie jest łatwo się do tego przyznać przed samym sobą. To nie są proste tematy. Natomiast ja chciałam też, wiesz, dzisiaj zachęcić Ciebie do tego, że jeżeli ktoś Tobie zawinił, jeżeli ktoś sprawił Tobie krzywdę, jeżeli ciągniesz to za sobą już wiele lat i ta osoba, która to zrobiła Tobie, nie przeprosiła, a Ty tak bardzo chciałabyś, tak bardzo chciałbyś usłyszeć słowo przepraszam, tak bardzo zależy Ci na tym, żeby usłyszeć, że ta druga osoba to widzi i zdaje sobie sprawę z tego, co Tobie zrobiła. I jednocześnie wiem, że w idealnym świecie takie rzeczy się często zdarzają. Natomiast w naszym świecie bardzo często jest tak, że ta osoba, która została zraniona, przyjdzie po pomoc, pracuje nad sobą, a ta osoba, która rani, może być często tak bardzo pozamykana i nie w kontakcie ze sobą, że woli wierzyć w to, co sobie w pewnym sensie na swój temat myśli, niż zobaczyć chociażby, jak wyglądają bliskie relacje tej osoby. I teraz wiem, że często możemy tak myśleć, że jedyną szansą na pójście naprzód to jest właśnie usłyszenie tego słowa przepraszam. To jest uznanie tej krzywdy i winy. I czasami tak bardzo warunkujemy naszą wolność wewnętrzną od tego zdarzenia, że sami wchodzimy w więzienie takich oczekiwań, które być może nigdy nie będą spełnione, czyli właśnie tego zadośćuczynienia. Jeżeli ja już powoli odchodzę od takich terminologii narcystycznych, toksycznych, nie dlatego, że uważam, że tego nie ma, tylko wiem, że mówi się o tym za dużo, a jednocześnie nie zawsze do końca z właściwym znaczeniem tego słowa. Natomiast chciałam zrobić coś takiego, co pieseczku? Coś takiego, <laughs> coś takiego innego.
Że jeżeli potrzebujesz usłyszeć to słowo przepraszam, to ja chciałam Ciebie przeprosić. Chciałam powiedzieć Tobie przepraszam. W imieniu tych wszystkich, którzy Tobie zawinili. W imieniu tej osoby, która Ciebie skrzywdziła. Ja nie zdejmuję z tej osoby odpowiedzialności, ale jeżeli potrzebujesz usłyszeć słowo przepraszam, to ja Ciebie przepraszam, bo głęboko wierzę w to, że każdy z nas ma to życie po to, żeby po prostu być szczęśliwym. Szczęśliwym tak w sercu i na zewnątrz. Szczęśliwym na tyle, żeby być świadomym dokonywanych wyborów i takim emocjonalnie też świadomym. Oczywiście jesteśmy ludźmi, mamy różne nasze słabsze dni. To jest istota człowieczeństwa, że nie jesteśmy ideałami. Natomiast jeżeli potrzebujesz to słowo przepraszam, jeżeli potrzebujesz to do tego, żeby puścić, to możesz sobie usiąść w ciszy i wyobrazić sobie, że ta osoba też mówi do ciebie przepraszam. Nie wiedziałam, że tak bardzo przez to, co zrobiłem, przez to, co zrobiłam, cierpisz. Bo w momencie, kiedy ty poczujesz takie ukojenie w sercu, to uwierz mi, że będzie ci łatwiej puścić to i przestaniesz tak jakby wciąż być w tych oczekiwaniach. Są różne sposoby na radzenie sobie z wybaczaniem, z krzywdą zawinioną. To jest bardzo proste. Po prostu zamknąć oczy, wyobrazić sobie tę osobę, która ci zawiniła i że ona ciebie przeprasza. Możesz również napisać do tej osoby list. Wyobrazić sobie, że rozmawiasz z tą osobą, że czytasz ten list do tej osoby. Możesz ten list wyrzucić, spalić. Pamiętaj, że naprawdę nie jest warto trzymać sobie urazę przez tyle, tyle lat, bo jest takie jedno ryzyko, że w końcu przywykniesz do tej urazy i wtedy jest trochę trudniej ją zostawić. Także z głębią takiego zrozumienia do tego, że to naprawdę jest trudne, ale jednocześnie wiem, że jest wykonalne i wiem, że te urazy, te krzywdy trzeba puszczać. Przepraszam.